Witajcie, z tej strony Ela, Pani Organizator. Witam Was serdecznie. W każdy piątek na moim fanpage'u będą ukazywały się filmiki na temat tego, jak szybko i takich tipów na, na imprezę weekendową, która być może będzie przed Wami w sobotę czy niedzielę. Jeżeli planujecie obiad z Waszą rodziną, z przyjaciółmi, macie w planach domówkę, to chciałabym, żebyśmy przekazać Wam parę inspiracji, które będą, które może przydadzą się do imprezy, która akurat przed Wami. I dzisiaj chciałabym powiedzieć o tym, żebyście usiedli i zrobili listę zakupów. Zanim ruszycie do sklepu, to jest coś, co pozwoli Wam na to, żeby zaoszczędzić dużo czasu potem w sklepie, w miejscu, do którego pojedziecie po to, żeby nabyć wszystkie potrzebne rzeczy. Więc nie chodźcie tam tak po prostu z bez żadnego przygotowania, tylko na podstawie posiłków, na podstawie dań przygotowujcie listę zakupów i ruszcie tam po prostu z konkretnym planem. Zajmie Wam to naprawdę, wierzcie mi, dużo mniej czasu. Po pierwsze, że będziecie wiedzieli, co konkretnie potrzeba, więc to pozwoli Wam już potem też na przygotowanie odpowiednich rzeczy i przekąsek w domu. Natomiast kwestia też tego, że będziecie też wiedzieć, że o niczym nie zapomnicie, bo jak się chodzi po sklepie, to dużo rzeczy też czasami umyka, tam się skręci w tą alejkę, tam się zapomni o czymś. Jeżeli nie mamy listy, to nawet jeżeli coś widzieliśmy, wiedzieliśmy, że mamy kupić, to nagle się rozpakowujemy zakupy w domu i się okazuje, że tego nie ma, a jest kluczowym składnikiem dania czy, czy przekąski, którą trzeba wcześniej przygotować, za którą się trzeba wcześniej zabrać, więc znowu ktoś musi iść do sklepu i to powoduje, że tracimy strasznie dużo czasu i jesteśmy dużo bardziej zmęczeni i dużo bardziej e, utrudzeni tymi przygotowaniami. A nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby naprawdę sobie usprawnić tą pracę e, i e, zrobić to raz, a porządnie e, i potem robić kolejne konkretne rzeczy e, i dobrze bawić się wieczorem czy tam po południu ze swoimi przyjaciółmi, ze swoją rodziną, ze swoimi znajomymi, bo o to chodzi w spotykaniu się. Zatem miejcie dobry czas, miejcie dobry weekend, spędźcie go ze sobą razem i miejcie dobry czas też w trakcie wspólnego imprezowania. Do zobaczenia!